O, co za miła niespodzianka. Witam kolegów.
Cześć. Przyszliśmy zobaczyć, co się dzieje tutaj w pracowni.
O, dawno was nie widziałem i chętnie porozmawiam, pokażę, co się dzieje. <laughs> Także zapraszam.
Yy, siedzimy w pracowni lutniczej Bogdana yy, Kasprzyckiego.
Ludzie nie wiedzą o tym, że płyty skrzypiec, wiolonczel i, i wszystkich instrumentów lutniczych są rzeźbione. One wyglądają, jakby były wygięte. A dlaczego właśnie warto jest kupić instrument? Dlaczego jest warto grać na instrumencie lutniczym, a nie instrumencie fabrycznym?
No, rzeczywiście produkowane są instrumenty, gdzie są płyty wyginane na gorąco.
Tak jak Janko Muzykant w zupie.
My rzeźbimy, tak, bo sklepienia e, rzeźbione, można powiedzieć, są bardziej e, wytrzymałe, dają lepsze podparcie od, od nacisku, jak przychodzi podstawek, struny naciskają, one lepiej wytrzymują to, ten nacisk. Instrumenty, które są w, z płytami wyginanymi na gorąco, no niestety pod naciskiem te płyty mają tendencję do spłaszczania się i no, cały czas następuje, można powiedzieć, deformacja tych sklepień i naprężenia uciekają i dźwięk jest coraz gorszy, można powiedzieć, i, i trudno zapanować nad dobrym dźwiękiem w takich instrumentach fabrycznych, gdzie płyty są wyginane na gorąco.
Coraz gorszy tak jakby.
Ile lat musi mieć taki kawałek drewna, żeby zrobić z niego szyjkę do instrumentu?
Materiał, który już jest sezonowany siedem lat, już można z niego robić i ma dobrą sprężystość, jest na tyle wyschnięty, że można zacząć z niego robić. Oczywiście im okres ten suszenia tego drewna, sezonowania jest dłuższy, bo te kawałki tu już mają po dwadzieścia, dwadzieścia dwa lat, to jest lepiej. Wtedy uzyskuje się tą pełną sprężystość materiału i można pięknie robić, piękne instrumenty.
Czyli im starszy instrument, czy im starsze drewno, tym lepszy instrument?
<laughs> Bardzo stare drewna nie są wskazane, bo sprężystość drewna z wiekiem spada i na przykład nie podjąłbym się wykonywania instrumentu na przykład z drewna, które ma tam sto lat albo i więcej.
Bo tam już grzyby są w środku jakieś chyba, nie?
Tak, a poza tym y, drewno się utlenia, y, traci po, powoli właściwości sprężystości.